Witam Was dzisiaj z Reserved. Zrobimy sobie przegląd nowości na jesień i na zimę. Wybrałam i okrycia wierzchnie, i kilka swetrów, i dżinsy. Zaraz Wam wszystko pokażę. Pierwsza kurtka to coś a la kurtka puchowa, ale taka jakby cieńsza. Wydaje mi się, że będzie dobra na pewno na jesień czy na zimę, chyba taką cieplejszą. Bardzo długa, jak widzicie. I ma sznurowanie w talii. Tak się prezentuje. Myślę, że fajna i praktyczna rzecz na jesień, naprawdę. Na pewno będzie przeciwdeszczowa. Ja mierzę rozmiar S, ale ona jest mocno oversize. Gdybyście były zainteresowane, to weźcie to pod uwagę. Słuchajcie, z tej kolekcji premium wzięłam płaszcz do zmierzenia. Niestety nie oddaję koloru tego płaszcza, bo on jest na żywo taki bardziej żywy. Bardzo fajny jest ten płaszcz. Jeżeli lubicie taki kolor, no to polecam. 50% wełny w składzie, zaraz Wam pokażę referencję i cenę. Referencję, rozmiar i cena tego płaszczyka. Bardzo fajny. Kolejny płaszcz, połączenie skóry z barankiem. Bardzo fajny, podoba mi się. Tutaj ma pasek, więc można go sobie związać w talii. Ja mam najmniejszy rozmiar XS. Pokażę Wam później referencję. No super ten płaszcz. Bardzo długi. Myślę, że lepiej dla chyba wyższych osób. Tak się prezentuje, zapięty, zawiązany. Myślę, że bardzo fajny. Nie wiem, czy widać dobrze w kamerze, ale on ma taki ciemno-czekoladowy kolor.
Wzięłam też do zmierzenia taką swetrową sukienkę, bo takiej szukam. Tej raczej nie kupię, ale znaczy powiem Wam jedną rzecz, jeżeli jesteście wyczulone na skład, to ten sweter nie będzie dla Was, bo on jest z poliestru. No, ale z pozytywów ma fajny taki warkoczowy splot tutaj. Jest bardzo przyjemny do ciała, nie gryzie. Długość jak widać. I zaraz Wam pokażę w całości, jak to wygląda, bo z kozaki też wzięłam ze sklepu. Mamy całość, taki zestaw. Ta sukienka, kozaki i ten płaszczyk, który Wam pokazywałam wcześniej.
Tutaj referencje tej sukienki swetrowej.
Ja wzięłam też dwie pary spodni, takich rozszerzanych na dole dzwonów. I te to jest super opcja dla wysokich dziewczyn, słuchajcie, bo te dotychczas, które mierzyłam, były za krótkie. Te są super długie. Mam dalej te kozaki ze sklepu na sobie i zobaczcie, wygląda to całkiem fajnie. Także dziewczyny, te wysokie, które szukają długich dzwonów, to w Reserved są. Te spodnie w całej okazałości. Często chcecie wiedzieć, jak spodnie leżą z tyłu, to proszę bardzo. Pokazuję, jak się układają na pupie. Kozaki, które mierzyłam do tej sukienki swetrowej. Zobaczcie, obcas, tak myślę na oko 90 cm max. Taki grubszy, więc bardziej stabilny. A cena 279 zł. Tutaj macie szczegóły, jeżeli chodzi o spodnie, które mierzyłam. Ja mierzyłam rozmiar 36. Chyba jeszcze spróbuję 34, bo wiem, że one na pewno się trochę rozciągną. Wiecie co, nie ma metki, więc ceny nie podam. A jest. Jest, jest. 139 zł i 36. Chciałam tylko powiedzieć, że zobaczcie na moją stylówkę dzisiejszą. No jesień nas tak rozpieszcza. Mamy już prawie listopad, a można sobie pozwolić na taką kurtkę, przynajmniej u mnie w miejscowości jest bardzo ciepło i bardzo się z tego cieszę.
Słuchajcie, na wyjściu jeszcze znalazłam taki kożuszek. No piękny jest, brązowy, strasznie mi się podoba. Tylko jest bardzo oversize. Jakbyście zamawiały online, to weźcie to pod uwagę. No długość taka za pupę. Bardzo mi się podoba. Taki oryginalny, słuchajcie. Tego nie widziałam nigdzie w innym sklepie. Oczywiście kożuchów jest pełno, ale ten jest ekstra. I tutaj referencje i fajnie widać też wnętrze tego milutkiego kożuszka. Sprawdziłam metkę, słuchajcie, no i wnętrze, jak i zewnętrzna część, no jest sztuczna. Ale wygląda ładnie. I kolor ma taki bardzo fajny, unikatowy, taki karmelowy. Ale ja uwielbiam skórzane, takie z ekoskóry rzeczy, czy skórzane. I teraz jest sezon na nie i ja się bardzo cieszę. Zobaczcie, jaki fajny taki płaszczyko-żakiet. Takiej długości. Bardzo fajny. No i referencję tego płaszczyka skórzanego. Idąc dalej tropem skórzanych rzeczy, zobaczcie. Taka marynarka z ekoskóry. Fajna. Ale taka, wiecie co, bardzo miękka. Bo niektóre są takie sztywne te kurteczki. Marynarka kosztuje no, niecałe 200 zł. Macie tutaj referencję.